Nazywam się Emilia Kulpa-Nowak. Specjalizuję się w budowaniu świadomych relacji poprzez kontakt z emocjami i potrzebami. Jestem też certyfikowaną trenerką porozumienia bez przemocy i coachem i autorką tej książki Jak budować relacje z dzieckiem – Droga do porozumienia bez przemocy. Przeczytam Ci kawałek tej książki, żebyś mógł, mogła zobaczyć trochę jej klimatu. Dziecko od urodzenia jest indywidualnym człowiekiem i uważam, że ma tak samo. Wie, czy mu zimno, czy jest głodne, czy lubi pomidorową i czy marchewka wygląda ładnie. Mam czasami takie potrawy, których nie chcę jeść, bo wyglądają nieciekawie. Zgaduję, że moje dzieci mogą mieć podobnie. Nie znaczy to, że zgadzam się zawsze i na wszystko, czego dziecko chce. Myślę, że rolą rodziców nie jest ciągłe podążanie za dzieckiem i jego zachciankami. Dbam i bardzo chcę być wrażliwa na to, czy dziecko, które nie śpi do pierwszej w nocy, to nie jest dla mnie zbyt dużo. Czy ja na pewno chcę zrobić inną kanapkę? Czy mam ochotę pójść do sklepu raz jeszcze, by kupić inną pastę do chleba? Czy mam czas na to, by odgrzać tę drugą zupę, tę od babci? I w tej książce właśnie to próbuję pokazać, do tego Cię zapraszam, żeby zobaczyć, jak świadomie budować relacje z dbałością o obie strony tej relacji. O swoje dziecko, które jest tak ważne, które chcesz wychować w najpiękniejszy z możliwych sposobów, któremu chcesz towarzyszyć dzień po dniu, z którym chcesz budować bliską relację oraz o siebie, mamę lub tatę, babcię lub dziadka, osobę, która jest tak samo ważna w tej relacji. I o ile przegięcie w jedną stronę, że dziecko się nie liczy, liczy się tylko to, co ja mam do powiedzenia, bo wiadomo przecież, co wolno wojewodzie i tak dalej. Z tego wyszliśmy, to kiedyś było <laughs> jakoś w cenie. Nie jest moim zdaniem dobrym tropem, o tyle przegięcie w drugą stronę, tylko dziecko się liczy i robimy wszystko tak, żeby dziecko było zadowolone, spełnione, szczęśliwe, z poczuciem własnej wartości, też moim zdaniem nie jest dobrą drogą. Ja zapraszam do drogi środka i nie mówię Ci w tej książce, co dokładnie masz robić. Raczej zachęcam do tego, żebyś wybrał, wybrała swoją własną drogę. Drogę do porozumienia bez przemocy. Zapraszam. Jak budować relacje z dzieckiem? Droga do porozumienia bez przemocy. Wydawnictwo Virgo.